Siemanko, z tej strony Thinkroo, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie mój stary świat surwiwal. Na początku tego filmu możesz strzelić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał. Nie wiem, czemu mam skina Steve'a, ale dobra, to już nieważne. Zobaczymy sobie mój stary świat surwiwal na wersji jeden dwanaście dwa. A w tym miejscu, co właśnie stoję, no to pierwszy raz się zrespiłem. Tak sobie poprzypominam, też mnie już tu dawno nie było. No i widzę, że jest to dosyć konkretne. To dobra, może pojedziemy po kolei. Nie będę biegać, bo wiem, że chyba jest tego dosyć dużo tutaj na tym świecie. Oto tutaj mamy takiego bałwanka małego, coś tego typu. Wokół takiego małego jeziorka. Myślę, że ok. Tutaj jest taki, jakby to nazwać, no domek rybacki, coś tego typu, który nie jest jakiś rewelacyjny. Oczywiście tak przypomnę, powiem, że ten świat był budowany jakoś dwa lata temu, więc poziom budownictwa, który jest teraz tutaj, a który był powiedzmy w wiosce tej z brodatych, która no niestety, jak wszyscy wiemy, co się stało, zniknęła przez pożar, ale to już tam nieważne. No to jest ogromna różnica. Tutaj takie małe zameczki na piasku, których design nawet jest całkiem, całkiem dobry. Który może nie jest jakiś rewelacyjny, ale nie wiem, co to miało znaczyć. Jakaś mała bitwa pomiędzy zamkami. Już nie pamiętam. To są dwa jedyne takie drzewa duże, które zostały chyba od początku, które tu od zawsze były, nie chciałem ich przenosić. Takie suche jakieś drzewko. Jakaś, czekaj, co to jest, żmija? Zgadza się, to jest taka żmija jakby. A można w sumie na nią wejść. Bo jej design też jest nawet taki całkiem ciekawy. Bo nawet zachód się robi słońca. Zachód czy wschód? Zachód. No jest ona troszkę wysoka, no ale jest, myślę, że całkiem fajna. Dekoracje, jakie widzicie tutaj, no to są na... Wtedy były to dla mnie na bardzo wysokim poziomie, no a teraz to jest takie... Teraz moim zdaniem by to było słabe, ale czemu nie?
Ogromne pole, nie wiem w jakim celu, żeby po prostu było. No i taki mały wiatrak, który jest ok, ale teraz, teraz bym go zmienił na pewno. Mu delikatnie wygląd. No dobra, lecimy dalej. Tak powiedzmy dookoła. Nie wiem, jakiś krasnoludek, coś to miało być. Nie wiem. Mm, stajnia. Znaczy nie stajnia, tylko ta, jak się to nazywa? Do zwierząt. Chowu. Kurde, wyleciał mi teraz z głowy. Ale dobra, nieważne. Na zwierzęta to. Zagroda. Nie, zagroda to jest... Nie, nie wiem. Dobra, nieważne. I tutaj zaczyna się taki ład, fajny dosyć projekt, taka... To się chyba nazywa faktycznie, ja to nazywałem chyba jakoś wieża magii. Zgadza się? Zgadza się, dobra. No i jest to taki naprawdę ciekawy konstruktywnie projekt. Teraz bym się go nawet nie powstydził, bo jest, konstrukcja ma taką dosyć nietypową. Tutaj jakaś wiedźma z kosmosu, coś tego typu, nie wiem co to ma znaczyć. Ale jest ok nawet. Tu takie dekoracje nawet, nawet całkiem dobre, takie trochę drewna i snopów tego siana. I taka mała fontanna, która też nawet design ma też nawet całkiem dobry. No i tutaj taki płot, nie wiem co on miał oznaczać, chyba koniec działki. Nie pamiętam już. No i katedra. Kiedyś to była fajna katedra, mi się ona wtedy bardzo podobała, no ale teraz przy tej mojej, co teraz zbudowałem, no to, to ta jest daleko w tyle, chociaż też nie jest zła. To jakieś dekoracje małe. Ok. Taki mały placyk, taki plenerowy, coś tego typu. I to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Mi się to tak teraz z perspektywy czasu nawet jest ok. W sensie to jest, nie jest to puste, ale jest fajnie wypełnione. O, może tak. Naprawdę dobre. Tam jak widzicie oczywiście jakieś balony, wszystko lata w powietrzu. O, super. No to rip trochę. Super.
No dobra, kontynuujemy zwiedzanie. Rycerz taki sobie, który nawet jest całkiem dobry. No, jest taki fajny, dosyć pomysłowy, taki wielki, no i mi się on osobiście dosyć podoba. Tutaj mam taki mały pokój alchemiczny, w którym, no, takie są podstawowe kilka rzeczy. No i portal do Netheru, ale tam pójdziemy potem. No i tutaj taki kilof, taki <laughs> nie wiem co ten kilof ma oznaczać, taki krzywy. Ale to była moja kopalnia. No i tutaj tak, taki delikatny designik ze szkłem, tak do końca. Okej nawet. Helikopter. No i taki Big Ben, który też, też jakbym teraz go wybudował, też bym się go nie wstydził. Bo widzę, że też ten design jest taki już bardziej umiejętne budowanie. No dobra, ten fragment zwiedzony. No to teraz do pierwszego projektu w tym, no w tym mojej, moim survivalowym świecie, czyli domku, który jest, no, słaby na ten, na teraz dla mnie, chociaż kiedyś te design tutaj takie, powiedzmy, takie wcięcia, coś tego typu jest całkiem nawet ok. Sprawdzę tak szybko, czy coś tu jest uzupełnione w tym domku. No jest jakiś taki design. Burek. Ok. Czyli tam coś było jeszcze? Bo coś mi się kojarzy, że chyba coś było. A tak, byli, dobra, byli wieśniacy, którzy sprzedawali mi parę książek. I tutaj taka przepalarnia, zbrojownia taka lekka. I co tu jest? A, to jest pokój na trzcinę. Aha, to miałem kiedyś skończyć, ale nigdy go nie skończyłem, bo nie wiem czemu, chyba nie, nie chciało mi się. Domek na drzewie. Taki, taki raczej podest niż domek. Taras widokowy może, ale też jest to nawet ok. Muszę lecieć trochę szybciej, bo to tak... Ja bym chciał to wszystko pozwiedzać, to spokojnie tak to pół godziny może wyjść, jak nie więcej. Tutaj taki mały kurczaczek. No i tu jest kolejne te dwa takie, jak to nazwać? No, balony, o. To był chyba drugi projekt na moim świecie tutaj, czyli taka delikatna farma w sumie wszystkiego. Dekoracje takie naprawdę na niskim poziomie. Ale kiedyś to było fajne, jak już to podkreślałem. A, tu jest tort na szesnaste urodziny.
Który też nie wiem, czemu jest taki, ale okej. Nawet okej konstrukcja. Farma kaktusa. Farma trzciny cukrowej. No i tutaj taki kowal. A do góry jest takie kowadło, takie... Ten redstone chyba prawdopodobnie miał oznaczać jakieś, nie wiem, że to jest rozgrzane ten kowadło, coś od góry, że nie wiem, coś jest świeżo wyrabiane, coś tego typu. No i tutaj taki design mały. Ale co to było za przejście? A, tablica projektów, które kiedyś miały powstać i chyba większość z nich chyba powstało. No i tu macie tak mapkę z góry. Tutaj w podziemiach mam taką, jakby to nazwać, świątynię chyba była to... A, dokładnie, to była taka świątynia trochę podziemna, coś tego typu, nie wiem, co to miało symbolizować. Ale sam design i wygląd nawet fajne, kolorystyczne. Mi się to podoba nawet. Z perspektywy czasu. Mały Enderman trzymający bloczek dirta. Myślę, że też nawet całkiem fajny. No to idę, idziemy najpierw do no, takiego dosyć konkretnego, solidnego projektu, który mnie dosyć wtedy kosztował dużo czasu. Mianowicie yy, dwie wieże W T C. World Trade Center, jeśli ktoś nie wie, o co chodzi. One są oczywiście symetryczne z każdej strony, te, może te glowstone'y tam są trochę inaczej, ale generalnie koncept jest, że symetryczne. No i co, no nie wiem. One są dosyć duże, jak widzicie, no. Nie wiem, na ile one są kratek, ale myślę, że fajnie one są zrobione. Mogłyby być lepiej, ale jak na wieżowce jest całkiem, całkiem dobrze. Jeszcze coś tam jeszcze było, bo nie pamiętam już w tym tunelu. Czy miał powstać projekt, bo na pewno miał coś powstać. A, nic tu nie ma. A, dobra, wiem, co tu miało powstać. Miała tu powstać jakaś malutka wioseczka, ale finalnie nigdy nic tu nie powstało. Bo albo nie miałem czasu, albo chyba to były już czasy, kiedy się pierwszy raz przeniosłem już no jakby na brodatych i wtedy tam dosyć grałem. I to zacząłem grać, znaczy grałem jeszcze wcześniej na jeden dwanaście, ale to na Easy jeden dwanaście, ale to już było dosyć dawno temu. A potem się przeniosłem, jak już skończyła się edycja, no to przeniosłem się na jeden osiem i to chyba była czwarta edycja, na której już wybudowałem jakąś tam wioseczkę.
No i tutaj mamy tą grecką świątynię, jak już wcześniej wspominałem, która też była jednym z pierwszych projektów, który tu powstał. No i też myślę, że jest całkiem, całkiem dobra. Tu chyba powinny być jakieś dywany, ale nie wiem czemu. Coś nie ma. Dobra, wejdziemy sobie na jeszcze wyższe piętro. No i to jest, to jest też taka mała wieża widokowa. I też to myślę całkiem, całkiem dobrze wygląda. Tutaj mam taki dosyć chyba późny projekt już. Jeden z ostatnich przypuszczalnie na tym survivalu, ponieważ widać, że on już jest do, bardzo dobrze zrobiony taki. Bo tutaj miałem właśnie ba- bardzo pusty teren i chciałem to jakoś to zagospodarować. Tu też coś miało finalnie powstać, ale nie pamiętam, czemu nie powstało. Albo nie miałem czasu, albo po prostu pomysłu nie miałem na to. Natomiast tu też, tu też był pusty plac, no i zrobiłem sobie takiego smoczka, który też konstruktywnie jest naprawdę fajny i nie ukrywam, że jak wejdzie nowe edycje, nowa edycja jeden osiem, która jest, no, w przeciągu kilku dni powinna wyruszyć tak według, no, twierdzeń właścicieli serwera i może postawię tam takiego tego y, smoczka. Tylko że będzie problem, bo to jest jeden dwanaście, więc tutaj są te bloki kości, tam nie ma na jeden osiem, no ale alternatywnie czymś to można zawsze zastąpić. No to idziemy powiedzmy do takiego portalu, który tu też powstał, bo to taki portal widać. Okej nawet. Oczywiście symetria, bo to, to jest ważne. Nie wiem, co on miał oznaczać ten portal, ale okej. Tu też pewnie miała jakaś wieża malutka powstać albo coś, ale to już nie powiem, nie pamiętam czemu. Czemu tu nie postawiłem. A no, przypuszczalnie dlatego, że wszystko, no, że czasu nie było kiedy. Jak już się zacząłem przenosić na brodatych, to potem tam dużo siedziałem. No to dobra, lecimy dalej. No i taki mój magazyn pod kopułą. Sama bryła jest kulista, taka okrągła, nie kulista. No i też myślę, że to całkiem dobrze wyszło. Nie, tu też środka już nie zagospodarowałem jakoś rewelacyjnie, no pochodnie. Chciałem tu jakiś pewnie, chciałem tu na pewno jakiś sufit postawić, ale nie wiem, nie pamiętam już czemu nie postawiłem, bo to był dosyć też późny projekt, więc, znaczy późno, no późno powstał, ale na pewno dużo prędzej niż na przykład ten szkielet, czy, czy nie wiem, czy choćby i ten portal, co tam jest. Ale to już się nie będzie nikt o to zagłębiać.
No i wieża neterowa taka. To był też konkretny projekt jak na moje czasy. Wtedy. Wtedy ja jeszcze grałem tak w Minecrafta tak sobie okazjonalnie i nie umiałem nic budować. No i wtedy pomyślałem sobie, no taka wieża to będzie mi zajmie kilka, kilka tygodni budowa takiej wieży, żeby to fajnie jakoś zagospodarować. No ale myślę, że to całkiem dobrze wy-, wygląda. No to tu jest pusto, no dobra. Idziemy do góry i pokażę wam, jak wygląda widok z góry. No dobra, jesteśmy u góry, no i tak widok jest nawet całkiem ok tej wioseczki. W sensie z góry ta wioska wygląda już taka naprawdę fajnie, pełna wygląda. Ale no nie jest jakoś super wybitnie zrobiona, chociaż jest tutaj fajnie. No to co, lecimy dalej. Pomarańczowe dekoracyjne drzewko. Bo czemu nie? Stało sobie takie zwykłe drzewo, no to posta-, pomyślałem sobie, zastąpię sobie wełną. No i też wygląda całkiem dobrze, jako dopełniacz. No to idziemy teraz do, do tego domku do góry, który jest taki trochę jako już dopełniacz, coś tego typu, ale myślę, że też dobry wygląda. Pusty jest jakoś, nie jest jakoś wybitnie wy-, udekorowany, ale jest ok. I tutaj to są, co to jest? Aha, to, dobra, to już wiem, co to są. Yy, to są jajka wielkanocne. No bo tu to był taki pusty teren i chciałem to jakoś wypełnić jajkami każdego koloru. Nie wiem, czy mi się finalnie udało, ale jest tutaj, no nie wiem, tak z piętnaście jajek tu może jest. No i okej, myślę, że to wygląda. No mogłoby, na pewno tu miało ich powstać więcej, ale myślę, że też nie jest skończony kolejny projekt. Tutaj znajduje się chunk, który, no, ten chunk i ten chunk, co tutaj się znajdują, to one się na siebie, nie wiem jak to się stało, ale obojętnie co tutaj postawię, to to się tutaj nakłada. Chyba, jeśli dobrze pamiętam. Skrót na pokazanie to było, nie, G, o dokładnie, F trzy plus G. To było pokazanie chunków, że ten chunk zgadza się idealnie z tym chunkiem. I tu też już było, tu też stał kiedyś jakiś projekt, jakiś chyba posąg, jeśli dobrze pamiętam, ale, ale pewnego dnia się pojawił błąd i od tego czasu obojętnie co tu postawię, to się to nakłada w tym miejscu. Nie wiem czemu i się nigdy tego nie dowiem.
Taki mały port tutaj jest. No i tutaj znajduje się taki most, który prowadzi do kolejnej części tej wioski. O, creepery są kolejne. No to idę szybko się wyspać. Tutaj mamy taki malutki targ. No bez żadnych wieśniaków, bez niczego. Ale sam, sam pomysł na to też już jest, też już było dosyć późno to robione. Myślę, że jeden z ostatnich projektów, który tu jest, bo widać już tutaj od razu inne budownictwo. Tutaj, co dobrze pamiętam, miała powstać ten, jak się nazywał, Wesołe Miasteczko. No ale albo nie miałem motywacji, albo nie miałem czasu. Który, jedno z tych dwóch. No i tam są takie owce różne kolorowe, no to to na różne wełny. Tutaj widzicie ten chunk, on jest tak wypełniony wszystkim naprawdę. Ale dobra, już nic nie mówię. No i tutaj macie jeszcze raz tę Dolina Wielkanocna, jakby to nazwać, coś tego typu. Drobny most. Latarnia morska, która też jest taka dosyć kwadratowa, ale to też był na pewno jeden z pierwszych projektów, więc od razu widać styl budownictwa, który był kiedy. No i chyba ostatnim projektem, jak już się nie mylę, tutaj na tym survivalu, na normalnym świecie, to jest wulkan, który też jest całkiem dobry. No to skończyliśmy zwiedzanie, no to, co jest w normalnym świecie. I chyba coś mam jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, w Netherze jakiś chyba jeden mały projekcik i w Endzie ekspiarka. No i to chyba będzie na tyle. Na pewno tu miał jeszcze powstać jakiś statek, coś tego typu. Chyba że chcecie, jeśli powiedzmy, nie wiem, będzie piętnaście łapek w górę pod tym odcinkiem, albo będzie duża aktywność w komentarzach, że powiedzmy chcecie, abym jakiś projekt tu postawił, to ja jestem otwarty, mogę coś tu jeszcze postawić, bo to nie jest jeszcze świat zakończony. No to co, wchodzimy do Netheru. No i tu w sumie jedynym projektem, który powstał, to jest taka mała kopuła i No, autostrada do trzech rzeczy. Na pustynię skończona, do Endu, do którego zaraz się chyba udamy. No i miała powstać do dżungli, ale widzę, że nie skończyłem tego. No i to w sumie tyle z Endu, no to pojedziemy do... Znaczy, tyle z Netheru, no to jedziemy sobie do Endu. No to jest bardzo króciutki odległość, więc zbieram łódkę i idziemy do Endu. Tutaj też taki delikatny design tego przejścia. No i tu jest w sumie najmniej w tym endzie, ale okej. No portal jak portal, żadnej rewelacji. No i tu jest w sumie przejście. Tu jest taki delikatny design na spawnie. No i ekspiareczka jak ekspiarka. No, przejście jest tragiczne, tragicznie wyglądające, ale przynajmniej ekspiarka jest no bardzo dobrze wydajna. I teraz z perspektywy czasu nie wiem, po co ja tu rob-, robiłem taki duży magazyn, ale i po co ja to mam wszystko perłami wypełnione, ale nie wiem. No ale przynajmniej ekspiarka jest naprawdę wydajna. Sami sprawdźcie. Uderzę kilka razy i lecą hordy. Nie będę ich oczywiście klepać, ale o to mi w sumie tylko chodziło. A platforma jest naprawdę niewielka. Nie wiem, ona może mieć z pię-, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt może. No i to chyba na tyle z mojego survivalu. A tutaj jeszcze testowałem sobie, czy może urosnąć ten, pszenica w endzie. No i jak widać, może. No to co? To ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli się podobało, to strzel łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. No to co? No to chyba na tyle w tym odcinku. Na razie. Cześć.